Co sprawia, że człowiek od tysięcy lat pragnie zobaczyć świat inaczej niż zwykle? Strach? Ciekawość? A może potrzeba uwolnienia się od własnych myśli? Archeolodzy znajdują malowidła sprzed ośmiu tysięcy lat, postacie z grzybami w dłoniach, w transie. To nie przypadek. To pierwszy zapis ludzkiego pragnienia przekroczenia siebie. Zmieniali się bogowie, języki i technologie, ale cel pozostał ten sam. Zrozumieć to, czego nie da się nazwać. Czy zmiana świadomości była więc próbą ucieczki czy powrotu? Współczesna nauka daje nowe narzędzie. Psylocybina dezaktywuje sieć ego w mózgu i tworzy setki połączeń, których normalnie nie ma. Dlatego podczas doświadczeń ludzie widzą swoje emocje z innej perspektywy. Czy to moment, w którym mózg uczy się na nowo? Kim jest człowiek? Uczestnicy badań mówią o spokoju, akceptacji, o braku lęku. Niektórzy twierdzą, że po jednym doświadczeniu minęły lata depresji, inni, że odkryli sens, którego wcześniej nie widzieli. Czy to biochemia, czy głęboka potrzeba, która była w człowieku od zawsze. Zmiana świadomości to nie ucieczka od rzeczywistości, to sposób, w jaki gatunek ludzki od tysięcy lat próbuje zrozumieć własny umysł. Bo może ewolucja świadomości nie dzieje się w laboratoriach, tylko w chwili, gdy człowiek naprawdę widzi siebie po raz pierwszy. Tu kończy się film, ale nie podróż. Obserwuj, jeśli chcesz iść dalej.